Każdego roku w Polsce wykrywa się około tysiąc dwieście nowych zachorowań na choroby onkologiczne wśród dzieci i młodzieży. W czasie pandemii SARS-CoV dwa boimy się zachorowania i niekiedy odkładamy wizytę u lekarza bądź konsultację u specjalisty, jeżeli wystąpią niepokojące objawy. Jak ważna jest czujność onkologiczna także teraz, będziemy rozmawiać dziś z profesor Anną Raciborską, kierownik Kliniki Onkologii i Chirurgii Onkologicznej Dzieci i Młodzieży w Instytucie Matki i Dziecka w Warszawie. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Pytanie trudne.
Pani profesor, zakłada-, zakładając, że w Polsce rocznie rodzi się około trzystu sześćdziesięciu tysięcy dzieci, na chorobę nowotworową zapada tysiąc dwieście, jak łatwo policzyć, to jedno na trzysta nowonarodzonych dzieci jest zagrożone rozwojem choroby nowotworowej. Bardzo dużo. Proszę powiedzieć, no jak wygląda walka z chorobami onkologicznymi u dzieci w obecnym trudnym czasie pandemii?
Staramy się my wszyscy właściwie pracować tak, jakby tej pandemii nie było. To znaczy oczywiście staramy się przyszykować nasze oddziały do tego, żeby pracować tak, jakby tej pandemii nie było, ale jest to niezmiernie trudne, dlatego że no oczywiście zmienia się cały charakter przyjęć pacjentów do oddziału. Trzeba być czujnym, sprawdzać COVID i prowadzić pacjentów tak, jakby, żeby w tok diagnostyki i leczenia włączyć możliwość zachorowania na COVID. Wydłuża to niestety jakby czas diagnostyki i pobytu pacjenta, bo my, żeby przyjąć i bezpiecznie prowadzić pacjenta, musimy pobrać badanie COVID, musimy otrzymać wynik i dopiero wtedy możemy wdrażać terapię. Oczywiście w momencie, kiedy pacjent ma zagrożenie życia, to jest leczony bez względu na to, czy ten wynik COVID mamy, czy nie mamy, bo stan zagrożenia życia traktujemy jako stan niezbędnej konieczności doprowadzenia wszystkich procedur medycznych. Nie, w tym, w tym trudnym czasie pandemii, trudnej dla nas i dla pacjentów, dla pacjentów dlatego, że oni się boją o to, żeby nie zachorować, o to, żeby kontynuować leczenie onkologiczne, o to, żeby ten wirus nie spowodował pogorszenia ich stanu zdrowia i właściwie braku możliwości otrzymania terapii onkologicznej. Myślę, że jest to strach, który jest spotęgowany jeszcze przez to, co się dzieje naokoło nich. Rodzice boją się o swoje dzieci, boją się dodatkowo, boją się, żeby ta infekcja do nich z zewnątrz nie przyszła. Więc i rodzice, i pacjenci są jeszcze trochę w dużo większym stresie niż normalnie, a sama choroba nowotworowa przynosi bardzo dużo stresu dla tym rodzicom i pacjentom. Więc myślę, że warunki są trudne, aczkolwiek udało nam się do chwili obecnej właściwie prowadzić oddział tak, jakby tej infekcji nie było. Na naszym oddziale nie było ani jednego zachorowania na COVID. My badamy zarówno rodziców, jak i pacjentów przebywających na oddziale i do chwili obecnej nie mieliśmy wyników pozytywnych ani w, person- w przypadku personelu medycznego, ani w przypadku rodziców czy pacjentów. My już od bardzo wczesnego czasu, od wczesnego okresu epidemii wprowadziliśmy różnego rodzaju zakazy, restrykcje wychodzenia z oddziału, kontaktu z osobami z zewnątrz, był pomiar temperatury, były ankiety, także udało nam się jakby do chwili obecnej w jakiś sposób zapobiec rozprzestrzenieniu się tej infekcji w obrębie naszego oddziału. Natomiast no, próbujemy pracować normalnie, leczyć wszystkie dzieci, które przychodzą do nas, ale problem niestety jest taki, że tych dzieci jest mniej. To znaczy mniej dzieci.
No właśnie, pani profesor, bo boimy się koronawirusa i często odkładamy nawet telekonsultacje z lekarzem, myśląc sobie, poczekam, to nie jest nic pilnego. A w przypadku choroby onkologicznej u dziecka konsekwencje takiego odroczenia mogą być bardzo poważne.
Niestety tak i powiem szczerze, że nawet w przypadku, kiedy pandemii nie ma, choroba nowotworowa jest to jedna z ostatnich rzeczy, o której myśli lekarz pierwszego kontaktu czy pediatra. Dodatkowo, dlatego, że objawy nie zawsze są charakterystyczne i nie zawsze bezpośrednio wskazują na tą chorobę nowotworową. Bardzo często na początku są niezauważalne bądź mylnie interpretowane i w przypadku guzów litych czasami są leczone objawowo. W związku z powyższym teraz w czasie pandemii, kiedy te objawy są mało nasilone, dziecko jakby po podaniu leków przeciwbólowych, które są powszechnie dostępne w aptece, ma ustąpienie objawów, to niestety powoduje to, że rodzic się nie niepokoi wystarczająco na tyle, żeby mimo pandemii udać się do lekarza. Niestety liczymy się z tym, że w najbliższym czasie będziemy mieć pacjentów w dużo większym stadium zaawansowania i będzie takich, którzy będą wymagali dużo bardziej intensywnej terapii, właśnie dlatego, że nie zgłosili się z powodu obawy o koronawirus do lekarza pierwszego kontaktu czy do pediatry, że ze swoimi jakby niepo-, ze swoim niepokojem i pediatra nie mógł odpowiednio wcześnie pokierować te, to dziecko do odpowiedniej placówki medycznej. Niestety jest to dość znaczny problem. My obserwujemy tutaj nawet u pacjentów, którzy zakończyli leczenie onkologiczne, że niektórzy rodzice obawiają się przyjechać z dzieckiem na planową kontrolę.
Niestety to jest tak, że chorobę, chorobę nowotworową, mimo że się wyleczyło, trzeba kontrolować, trzeba sprawdzać, czy nie ma wznowy tej choroby i niestety te kontrole trwają długo, czasami po kilka lat od zakończenia leczenia. I oczywiście z każdym rokiem ryzyko wznowy bądź progresji nowotworu jest mniejsze, ale zawsze jest. Więc y, zwłaszcza do pięciu lat od zakończenia leczenia należy te kontrole wykonywać, a tutaj po części niektórzy rodzice obawiają się przyjazdu. No jest to też zrozumiałe. No i może się zdarzyć, że niewykonanie badań w odpowiednim czasie no spowoduje to, że nawet wznowa choroby będzie rozpoznana dużo później i w dużo większym stadium zaawansowania. Także niestety COVID wprowadził nam bardzo dużo zawirowań, bardzo dużo niepokojów takich i zarówno naszych personelu, jak i rodziców i pacjentów. No ale mimo wszystko staramy się pracować i jak najlepiej pomagać tym pacjentom po to, żeby nie opóźniać rozpoznań i nie opóźniać leczenia chorób nowotworowych, bo niestety nowotwór nie poczeka.
Pani profesor, jakie zatem objawy powinny wzmóc czujność onkologiczną? Po pierwsze rodziców, ale po drugie także lekarzy pierwszego kontaktu.
Oczywiście nie da się w jednym zdaniu opowiedzieć, które objawy mogą wskazywać na chorobę nowotworową, bo ich jest niestety w zależności od tego, gdzie ten nowotwór się rozwija, to one mają, to są objawy o bardzo szerokim spektrum. Generalnie, jeżeli powiemy, mówimy o guzach litych, to jeżeli pojawi się jakieś wybrzuszenie, obrzęk, które nie ustępują w przeciągu kilku dni, należy się bezwzględnie udać do lekarza. Jeżeli pojawią się dolegliwości bólowe w nocy, w jakiejś kończy-, kończynie, jeżeli one nie ustąpią w przeciągu kilku dni po podaniu leków przeciwbólowych, koniecznie trzeba się udać do lekarza. Jeżeli będzie gorączka o nieustalonej etiologii, czyli jeżeli dziecko wcześniej nie gorączkowało, lekarz nie rozpoznał infekcji i gorączka się utrzymuje powyżej trzech dni, trzeba koniecznie udać się do lekarza. Jeżeli też na skórze pojawią się jakieś zmiany, tak, których wcześniej nie było i w przypadku nawet konsultacji z pediatrą przez teleporadę, jeżeli te, to nie ustąpi, to również trzeba koniecznie pokazać takie zmiany lekarzowi. Należy pamiętać, że u dzieci onkologicznych, zwłaszcza w przypadku chorób hematologicznych, mogą nastąpić, wystąpić zmiany skórne, które mogą świadczyć o złośliwym nowotworze u dzieci, które i dziecko może zginąć w przeciągu kilkunastu godzin. Więc jeżeli coś takiego się dzieje, jeżeli jest gorączka, wybroczyny, zmiany na skórze, sinawe guzki, trzeba koniecznie, koniecznie udać się do lekarza.
Pani profesor, czy to prawda, że chorują coraz młodsze dzieci i że właściwie nie ma takiego przedziału wiekowego, który zabezpieczałby przed chorobą nowotworową, że nawet dziecko może przyjść na świat obciążone onkologicznie poważnie?
To jest prawda. Niestety zdarzają się sytuacje, kiedy dziecko rodzi się z guzem. Czy tego, czy tych dzieci jest więcej, trudno jest to jednoznacznie powiedzieć, dlatego że statystyki przeciętnie mówią, że jest to około dwunastu nowych takich dzieci rocznie w Polsce, czyli dwanaście na trzysta sześćdziesiąt tysięcy urodzeń. Należy pamiętać, że teraz w wyniku postępu medycyny coraz młodsze dzieci mogą się rodzić bezpiecznie, mogą przeżywać poród, mogą być utrzymane przy życiu, więc na pewno jakby ilość dzieci, które my teraz obserwujemy, może nam się wydawać z tego powodu większa. Ja powiem tak, że niestety nowotwory zdarzają się od zera do końca naszych dni. Jest to trudne dla nas emocjonalnie, żeby się z tym pogodzić. Im młodsze dziecko, tym jest nam trudniej się z tym pogodzić, ale niestety nowotwory mogą się zdarzać też w życiu płodowym. Dzieci mogą się z tymi nowotworami rodzić, ale należy też pamiętać, że jeżeli my wiemy o tym, że to jest ten nowotwór, dobrze poprowadzimy ciążę i dobrze poprowadzimy ten okres okołoporodowy i wczesną fazę po porodzie, to osiemdziesiąt procent z tych dzieci może być zdrowych całkowicie. I takie są obecnie wyniki w Instytucie Matki i Dziecka, czyli na dziesięć takich dzieci, które rodzą się z nowotworem, osiem jest zupełnie zdrowych i będzie chodziło do normalnej szkoły, realizowało siebie i przynosiło radość i nam, i rodzicom.
No właśnie, pani profesor, bo w przypadku dzieci te wyniki leczenia są często znacznie lepsze niż w przypadku dorosłych, to prawda?
Zdecydowanie prawda. Myślę, że u dzieci przeciętnie można powiedzieć, że wyniki leczenia są powyżej osiemdziesięciu procent. Oczywiście to, co oznacza, że osiem na dziesięć dzieci jest zdrowych. Oczywiście są takie nowotwory, gdzie rokowanie jest powyżej dziewięćdziesięciu, a nawet dziewięćdziesięciu pięciu procent. Są takie, gdzie rokowanie jest poniżej czterdziestu procent, ale sumarycznie wyniki u dzieci są zdecydowanie lepsze niż u dorosłych. Oczywiście na wyniki leczenia zdecydowanie ma wpływ to, w jakim stadium zaawansowania trafi do nas pacjent, czyli im choroba jest mniej zaawansowana, tym najczęściej wymaga mniej intensywnego leczenia i tym rokowanie jest lepsze. I tutaj w aspekcie tego kowida, to czego boimy się my, to że Niestety to, że pacjent się nie zgłosi teraz, tylko zgłosi się za parę miesięcy, będzie oznaczało, że nasze wyniki leczenia będą gorsze w stosunku do tych, do których, które uzyskiwaliśmy, a będzie to wynikiem tego, że ten pacjent do nas trafi w dużo większym stadium zaawansowania. No, dzisiaj na przykład zgłosił się do nas chłopiec, który od kilku miesięcy odczuwał dolegliwości bólowe, niestety ma bardzo zaawansowaną chorobę nowotworową. Oczywiście będziemy go leczyć, zrobimy wszystko, żeby było dobrze, ale już na wstępie te szanse na wyleczenie są o połowę mniejsze niż by były od, na początku.